Czy właśnie obserwujemy wielki kryptoupadek Donalda Trumpa? Jego rodzina w ostatnich tygodniach zanotowała spadek, tracąc ponad miliard dolarów. Co się stało? Wielu wskazuje na to, że przyczyną jest rosnąca ekspozycja na rynek krypto i związane z tym spadki. Zanim Trump zaliczył ten spadek, musimy zrozumieć i pamiętać, jak doszedł do astronomicznych papierowych zysków. Rok temu, po wielu spotkaniach z kryptolobbystami, Donald Trump, który wcześniej był naprawdę dużym sceptykiem kryptowalut, dokonał dramatycznej konwersji i obiecując stworzenie przyjaznego środowiska dla branży, zaczął inwestować i zachęcać innych do inwestycji w kryptowaluty. Gdy wrócił do Białego Domu, ogłosił się prezydentem kryptowalut. I właśnie to otworzyło mu drzwi do prywatnych biznesów. Trump i jego rodzina uruchomili World Liberty Financial we wrześniu i Trump był wymieniony jako główny rzecznik krypto. Platforma sprzedawała tokeny W L F I, a siedemdziesiąt pięć procent zysków ze sprzedaży trafiło bezpośrednio do Trumpa. Do połowy marca firma sprzedała tokeny za pięćset pięćdziesiąt milionów, co przyniosło rodzinie trzysta dziewięćdziesiąt milionów dolarów przychodu. Dużo głośniejsze jednak były memecoiny od Trumpów. Token Trump oraz token Melania wygenerowały około pół miliarda dolarów ze sprzedaży i opłat transakcyjnych. Według raportu Financial Times w ciągu ostatniego roku biznesy krypto rodziny Trumpa zgarnęły ponad miliard dolarów przed opodatkowaniem. A token Melania nawet przez jego fanów nazywany jest pump and dump albo nawet rug pullem, wobec czego Trumpowie nigdy się nawet nie ustosunkowali. Kurs tokena Melania jest aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent poniżej historycznego A T H. Zresztą token Donalda Trumpa również jest pod wodą, dziewięćdziesiąt dwa procent poniżej historycznego A T H. Ten sukces nie jest wolny od kontrowersji. I mówią o tym bezpośrednio raporty. Analitycy wręcz domagają się dochodzenia w sprawie rzekomych powiązań W L F I z nielegalnymi podmiotami w Rosji i w Korei Północnej. Sugerują, że firma sprzedawała tokeny podejrzanym nabywcom powiązanym z praniem pieniędzy i północno-koreańskimi hakerami. Raporty wskazują, że interesy zagraniczne i państwowe podmioty kupowały dostęp i przychylność administracji Trumpa. Jedną z mega głośnych spraw jest ułaskawienie prezesa Binance, który, jak twierdzi, nie zna Donalda Trumpa, a Trump twierdzi, że nie zna C Z. Justin Sun, czyli chiński kryptomiliarder, zainwestował aż siedemdziesiąt pięć milionów w tokena W L F I tuż przed i zaraz po inauguracji. W tym czasie był ścigany przez S E C. A krótko po objęciu władzy przez Donalda Trumpa jego sprawa została, wyobraźcie sobie, wstrzymana i całkowicie umorzona. Pamiętajmy też, że Justin był największym posiadaczem tokena Trump, dzięki czemu zyskał spotkanie z Trumpem na niechlubnej już kolacji. sześćdziesiąt siedem procent w dół. Akcje Trump Media i Technology Group, za-, które zainwestowały w bitcoina około dwa miliardy dolców, odnotowało ogromne spadki i udział Trumpa spadł o około osiemset milionów dolarów. Dodatkowo token W L F I, który na szczycie był wyceniany nawet na sześć miliardów dolarów, jest teraz wart cztery trzy miliardy. Eric Trump miał około siedem i pół procent udziału w firmie wydobywczej bitcoina American Bitcoin, ale jego udziały spadły o połowę, co uszczupliło majątek rodziny o ponad trzysta milionów. Ale tu jest ta kluczowa różnica, która jest sednem tego całego kryptodramatu. Choć Trump traci na papierze, to największe straty ponosimy my. Ludzie, którzy kupili memecoina Trump w szczycie, na przykład w weekend inauguracji, stracili niemal wszystko. Byli to często jego lojalni wyznawcy, którzy kupowali tokeny jako wyraz po prostu wsparcia, poparcia, licząc na szybki zysk u boku prezydenta Donalda Trumpa. I w tym samym czasie, gdy skandale krypto wychodzą na jaw, poparcie dla Trumpa również leci w dół. Nowy sondaż z przedwczoraj wskazuje, że jego wskaźnik poparcia spadł poniżej poziomu z pierwszej kadencji, a już wtedy było dosyć kiepsko. Oczywiście ten spadek jest powiązany z różnymi kwestiami, ale kryptoskandale z pewnością nie pomagają. No ale, no ale cóż, czy Trump jest skończony w świecie krypto? Raczej nie. Wielokrotnie udowodnił, że nawet największe skandale obyczajowe, ekonomiczne, czy po prostu przestępstwa, za które nawet został skazany, nie odbierają mu zaufania i sympatii. Na koniec, już naprawdę ostatni raz, ostatni dzwonek na zakup tokenów Best w przedsprzedaży. Zostały dwadzieścia jeden godzin osiem minut. I na w przeddzień premiery wiemy, że będzie listing na KuCoin i będzie listing na M E X C. Także jeżeli chcecie dorwać te tokeny jeszcze w cenie przedsprzedażowej przed premierą na KuCoin czy na innych globalnych giełdach krypto, to link znajdziecie w opisie filmu. I dzięki, że byliście ze mną, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Do usłyszenia.